Cześć! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie na naszym kanale Z życia maltańczyka. E, I dziś będzie film dotyczący zabawy z szarpakiem, e, czyli będzie to e, cykl, e, jakby jeden z filmów, który dotyczyć będzie również zabaw z psem. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Tutaj, jak widzieliście, mamy już naszego delikwenta, z którym się będziemy bawić i który nam będzie pokazywał, jak się prawidłowo należy bawić szarpakiem. Leonek generalnie nie ma z tym już problemu, jest jakby nauczony też bardzo dobrze prawidłowej zabawy z szarpakiem. Ja też jestem, mam nadzieję, jej nauczona, więc chciałam Wam kilka słów na ten temat powiedzieć. Więc jakby na początek chciałabym zaprezentować Wam szarpaki, które ja mam. I dobrze jest, żeby używać szarpaków, zwłaszcza na początku nauki zabawy z szarpakiem, żeby używać szarpaki, które są miękkie, które się łatwo gryzie, które łatwo chwycić gdzieś w pysk, czyli nie używajcie jakichś, nie wiem, drewnianych szarpaków, czy jakichś takich szarpaków, które są powiedzmy z jakiegoś ciężkiego materiału, jakichś grubych lin, tylko na początku dobrze, żeby to były takie na przykład polarowe, jak ten, który właśnie trzymam w ręku. To jest taki właśnie nasz pierwszy klasyczny szarpak. Leo, na razie może już może zostawmy je, bo on się, słuchajcie, tutaj nam za bardzo, za bardzo się po prostu ekscytuje. A to na później. Najpierw trochę teorii. Puść. Więc tutaj mamy właśnie taki szarpak warkocz. On kosztował około, słuchajcie, siedmiu złotych. To nie była droga rzecz. Gdzieś na jakiejś wystawie chyba kupiliśmy. Bardzo fajna sprawa. Dlaczego ten szarpak jest fajny? Dlatego, że przede wszystkim jest długi i dzięki temu, że jest długi, dobrze się można nim bawić, bo jakby nie ma ugryzienia, że pies nas chwyci gdzieś za rękę, więc zwłaszcza takim osobom, które się gdzieś tam na początku boją bawić szarpanie, bo boją się, że na przykład pies ich gdzieś tam chapnie, to polecam po prostu takie długie szarpaki. Inny szarpak, który tutaj mam, to jest szarpak też, można powiedzieć, taki warkocz, no może nie taki warkocz, taka bardziej plecionka. Trochę jest krótszy, to był nasz drugi szarpak. On był zamówiony gdzieś na Allegro. A szarpak, który robi furrory, to jest szarpak z futerkiem. Dodatkowo jest tutaj jeszcze piszczałka, chociaż za bardzo, no tak z tymi piszczałkami to też jest różnie, bo niektóre psy są, za bardzo się nakręcają, kiedy piszczałki są, więc tutaj też musicie znać swojego psa i uważać po prostu na to. On jest też na takiej elastycznej tutaj gumie, więc jakby też można powiedzieć, że jest dość fajny, no i ma takie specyficzne tutaj swoje futerko, niektóre psy to bardzo nakręca i fajnie się bawią, ale niektóre nakręca za bardzo, więc tutaj też musicie swojego psa wyczuć. No i co jest istotne, myśmy pierwszy raz bawi, bawili się takim szarpakiem na jednym ze szkoleń, dlatego zobaczyliśmy, że Leo bardzo fajnie w tą zabawę wchodzi i pani trenerka nam poleciła właśnie taki szarpak z futerkiem, dlatego Go kupiliśmy. On jest gdzieś kupiony, hmm, chyba też na Allegro, był robiony, mało tego, na zamówienie dla Leonka. Okej, zostawiamy. Ale chciałam Wam też pokazać zabawki, które jako takie same z siebie nie są szarpakami. O, Boruś przyszedł. Chodź, Borusiu. A Boruś się schował. Na przykład tutaj właśnie mamy taką... Pokażemy Wam Borusia na chwilę, jak się schował. <laughs> Mamy tutaj taką <clears throat> zwykłą zabawkę, która jest już podniszczoną kurą, ale również ma takie elementy, za które można bardzo fajnie ciągać i również może pełnić nam funkcję takiego szarpaka. Generalnie właśnie wszystkie jakieś takie zabawki pluszowe, pluszaki, gdzieś takie zabawki z takimi sznurkami, bardzo, bardzo fajnie się sprawdzają i to jest mega fajny pomysł. Tutaj jeszcze mamy kolejną zabawkę. Może już dajmy spokój Borusiowi. Pokażmy, co jeszcze mamy. E, tutaj mamy też taką fajną zabawkę reniferka świątecznego. Ona też się świetnie sprawdza jako szarpak, więc naprawdę nie musicie kupować specjalnych szarpaków. Czasem po prostu wystarczy naprawdę jakiś gruby sznurek czy zabawka, która ma takie elementy sznurkowe e, i to będzie ok. Ale słuchajcie, naprawdę, nawet taka zwykła kura. O, to jest na przykład zabawka, którą Leo się uwielbia przyciągać. Gdzieś tam skrzydełka, czy tutaj za dziób chwyta i świetnie się tym bawi również, więc to naprawdę nie muszą być takie typowe, gotowe szarpaki. E, słuchajcie, przede wszystkim dlaczego zabawa, ja sobie usiądę może, dlaczego zabawa z szarpakiem jest fajna, ważna i dlaczego w ogóle powinniśmy stosować e, taką zabawę, e, dlaczego to jest fajne? No otóż przede wszystkim dlatego, że mamy tak zwany, chodź Lesiuniu, chodź, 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 mamy tak zwany łańcuch łowiecki. E, I jak wiecie, ten łańcuch łowiecki jest ważny i w przypadku psów, i w przypadku kotów. Tak samo bardzo. Generalnie jeżeli chodzi o koty, one mają ten instynkt łowiecki naprawdę bardzo, bardzo silny i właściwie zabawa z kotem, no to jest po prostu tak naprawdę zabawa w polowanie. Ale słuchajcie, w przypadku psów jest tak naprawdę dokładnie tak samo, ponieważ wszystkie zabawy, które my prowadzimy z psem, to są zabawy, które polegają na zaspokojeniu tego instynktu łowieckiego. Wiemy, że czasami psy mają ten instynkt większy, czasami mają mniejszy, czasami bardziej jakby te potrzeby łowieckie się u nich rozwijają, czasami mniej, ale u każdego z psów takie coś występuje i tak naprawdę każda zabawa, którą byśmy nie robili, jest połączona z tym łańcuchem łowieckim. Otóż pamiętajcie, że pierwszą ważną rzeczą to jest wypatrywanie, czyli pies wypatruje sobie, że tak powiem, ofiary. Następnie to jest, czy właśnie zauważenie, wypatrywanie, potem jest pogoń za tą ofiarą Następnie jest chwycenie, rozszarpanie i połknięcie, czyli domknięcie tego łańcucha łowieckiego. I tak naprawdę wszystkie zabawy, które stosujemy, są spowodowane właśnie łańcuchem łowieckim i jego realizacją, bo chociażby zabawa w tropienie to jest nic innego jak element wypatrywania ofiary, wyszukiwania tej ofiary, więc kiedy piesek szuka nam w miseczce z piłeczkami albo miseczce z rolkami, z sutkami papierowymi po papierze toaletowym i szuka na przykład właśnie tam jakichś smakołyków, to to jest nic innego jak właśnie ten element wypatrywania, tak? Kiedy bawimy się w aporty, rzucamy psiakom jakąś piłeczkę, to też jest element pogoni. I tutaj pamiętajcie o tym, że ten element pogoni może być dla psa bardzo, ale to bardzo nakręcający. Bardzo prosimy pana operatora, żeby teraz nie nakręcał naszego Leosia, bo nakręca zupełnie bez sensu, zamiast słuchać, o czym my mówimy, prawda? I na przykład taka zabawa w pogoń może być naprawdę, naprawdę czasem zbyt ekscytująca. I tutaj behawioryści bardzo często mówią o tym, że jeżeli aport, to nie taki zafiksowany, nie taki pełen nakręcenia, tak? Okej, rzucenie piłeczki kilka razy i zabawa w aport nie jest niczym złym, ale pamiętajmy, że tak naprawdę w naturze pogoń jest najbardziej, można powiedzieć, takim ym, ekscytującym momentem, najbardziej emocjonalnym, ale też zarazem najbardziej stresującym, więc kiedy pies biegnie nam po tą piłkę, to tak naprawdę jest to dla niego olbrzymi stres, pies się nakręca i te emocje są w nim bardzo silne, czasami potem trudno go przystopować, więc yy, pamiętajmy o tym i też dawkujmy to w odpowiednim, jakby w odpowiedniej ilości. No a natomiast właśnie zabawa szarpakiem to jest nic innego jak moment chwycenia ofiary i jej rozszarpywania, czyli tak naprawdę mamy tutaj dwa elementy e, zaspokojenia łańcucha e, łowieckiego u zwierzaka, e, więc pamiętajmy o tym i korzystajmy z tego, bawmy się w ten sposób. E, Jeżeli chodzi o zabawę szarpakiem, trzeba wiedzieć, jak to robić i jak to robić umiejętnie. Nie zawsze jest to proste, nie zawsze jest to, można powiedzieć, takie oczywiste, bo czasami możemy popełnić mnóstwo błędów, a jeżeli te błędy popełnimy, no to tak naprawdę potem mamy tak zwanego spalonego psa. Pierwszą ważną rzeczą jest to, że pies nie powinien się bawić szarpakiem sam, czyli to, co robi teraz Leo, to jest nieodpowiednie.
Oddaj.
<laughs> Tak, u nas szarpaki są schowane, myśmy teraz je wyciągnęli, wiadomo, dla nakręcenia filmu, ale szarpaki są schowane i są wyciągane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się bawimy z psem. A tak są gdzieś schowane w komodzie, Leo wie, gdzie one są, ale nie ma do nich absolutnie dostępu. I wyciągamy je, bawimy się raz jednym szarpakiem, raz drugim, wymieniamy mu te zabawy, bawimy się takim szarpakiem raz na kilka dni i generalnie <clears throat> to nie jest zabawka, którą on może sobie memłać.
Dlaczego? Dlatego, że gdyby była ona dla niego dostępna cały czas, to tak naprawdę znudziłby się bardzo e, tą zabawką i nie chciałby po nią sięgać, nie byłaby ona dla niego tak ekscytująca, nie byłaby dla niego fascynująca, nie byłoby to po prostu dla niego e, nic fajnego, więc jakby tutaj o tym e, musimy pamiętać. E, kolejna sprawa jest taka, że żeby dobrze bawić się w szarpanie, należy nauczyć psa e, komendy puść i komendy masz. E, ja na przykład uczyłam Leonka właśnie w ten sposób, że najpierw uczyliśmy się na aportach, tak? Czyli najpierw rzucaliśmy, przynosiliśmy, przynosił mi jakąś zabawkę czy piłkę, no i właśnie wtedy uczył się puść i masz. Jak nauczyć psa reagowania właśnie i puszczania zabawki na zawołanie? Można to robić tak naprawdę na różne sposoby. Pierwszym bardzo fajnym, czy sposobem, który jest tak naprawdę w sumie najgorszy z tych sposobów, to jest pomysł na zabaw, na jedzenie, czyli jeżeli pies puści, dostaje nagrodę, wiadomo, że musi puścić. Leo, na razie puść, tak? Wiadomo, że musi puścić zabawkę, żeby móc chwycić jakiś przysmak, tak? Więc on tutaj wtedy puszcza, ale no z kolei tutaj musi minąć chwila, zanim on to jedzenie pogryzie, zanim je zje i to wtedy też mija jakby ekscytacja, trzeba na nowo psa zachęcać czasami do zabawy, więc to może być problem. Lepszym sposobem jest używanie dwóch szarpaków jednocześnie, najlepiej dwóch takich samych. Bardzo fajnie jest mieć dwie zabawki, które wyglądają identycznie, czyli po prostu kupić dwie dokładnie takie same zabawki i wtedy, kiedy chcemy, żeby pies puścił, mówi, on bawi się z nami zabawką, mówimy puść, ale oferujemy mu drugą ręką, drugą ręką oferujemy mu wtedy drugą zabawkę, tak? I wtedy pies po prostu sobie chwyta i ma to samo, czyli na, działamy na, na zasadzie takiej wymiany. A trzecią możliwością jest po prostu całkowite unieruchomienie zabawki, czyli bawimy się tak zabawką, że nagle ją po prostu ona jest nieruchoma i tak naprawdę przestaje być dla psa atrakcyjna, bo jeżeli się nie rusza, jeżeli po prostu leży, bardzo często nie jest już w żaden sposób dla psa atrakcyjna i pies sam z siebie ją puszcza, a następnie rzucamy ją gdzieś psu dalej i mówimy masz i wtedy umożliwiamy psu chwyt. Więc takie są możliwości, żeby nauczyć psa tej zabawy chwyć i masz. To jest bardzo ważne. Co jeszcze jest bardzo istotne? Pamiętajcie, że w trakcie zabawy z szarpakiem pies bardzo często się będzie ekscytował i to jest normalne. Na przykład będzie warczał i y, może się w nas zapalić, jeżeli o tym nie wiemy, to może się w nam, y, u nas w głowie zapalić taka czerwona lampka, że jak to nasz pies na nas warczy, coś jest nie tak, że jest to zabawa, która wzbudza w nim agresję. I słuchajcie, absolutnie tak nie jest. To jest naturalny odruch, to jest y, jakby Normalne, że on warczy podczas tej zabawy w szarpanie i absolutnie nie powinniśmy go karać za to, za to, że on wtedy warczy. W ogóle nie należy karać psa za warczenie. Warczenie jest sygnałem uspokajającym, który y, mówi nam, pies nas po prostu w ten sposób ostrzega. Jeżeli my ten sygnał zlekceważymy albo jeżeli go nauczymy, że ma nam nie warczyć, kiedy mu się coś nie podoba, to będzie od razu przychodził do ataku i do gryzienia, więc nigdy nie karamy psa za warczenie, a już tym bardziej w takiej zabawie y, typu zabawa w szarpanie, która jest naturalną zabawą i to jest po prostu dla niego ekscytacja i on ma prawo warczyć, więc to jest jakby normalne. Jako ciekawostkę powiem Wam, że w stadach wilków, kiedy wilki upolowały sobie jakąś ofiarę, zwierzynę, to bardzo często rozszarpywały ją razem, czyli jeden wilk chwytał z jednej strony tą zwierzynę, drugi z drugiej i po prostu razem rozszarpywały i nam się może wydawać, że zabawa w szarpanie jest tak naprawdę zabawą w rywalizację, że my tutaj rywalizujemy z tym naszym psiakiem, ale właśnie tak nie jest, ponieważ on tego tak nie odbiera, on odbiera to w ten sposób, że razem z nami tą ofiarę rozszarpuje i to jest dla niego jakby ekscytacja, tak? No oczywiście wiadomo, my czasem tą zabawkę schowamy, gdzieś tam ją ukryjemy, odbiegniemy, żeby pies miał większy fan i on wiadomo wtedy za tym leci, ale no trzeba jakby pamiętać o tym, że to jest normalne, tak? Że on wtedy sobie warczy i wcale to nie jest taka zabawa e, stricte na e, agresję, że no, to nie wywołuje w psu agresję. E, ta zabawa pozwala raczej psu się wyżyć, bo i tutaj e, no, działa element ruchu, pies e, rusza się, e, ma ruch, więc spala kalorie, ma lepszą, jest jakby tutaj działa jego aktywność fizyczna. E, Z drugiej strony zaspokaja swoją potrzebę rozszarpywania, swoją potrzebę chwytania, czyli zaspokaja swój instynkt łowiecki, a po trzecie e, jest to zabawa z nami, więc mamy tutaj element zbliżania się do swojego psa i zbliżania psa do swojego opiekuna i wiąże się między nami fantastyczna relacja, więc tak naprawdę jeżeli robimy to umiejętnie, no to jest zawsze ok. Pamiętajcie również o tym, że nie zawsze powinniśmy pozwalać psu wygrywać, jak i nie zawsze powinniśmy my wygrywać. To znaczy chodzi tutaj o to, kto ostatecznie przechwyci ten szarpak. Jeżeli mamy psa, który jest psem lękliwym, który wielu rzeczy się boi, często takie psy są właśnie na przykład po kastracji, jeżeli została ona przeprowadzona, a nie powinna być przeprowadzona na przykład w przypadku psa lękliwego. Jeżeli wtedy będziemy się z nim bawić szarpakiem i ten nasz pies będzie po prostu, słuchajcie, za każdym razem przegrywał, bo my będziemy mieć ustalone, że w teorii dominacji to myśmy powinni wygrać, a nie on, no to wtedy ten pies całkowicie straci wiarę w siebie. Przy psie lękliwym powinniśmy wręcz jak najbardziej bawić się z nim w taki sposób, że to on powinien częściej wygrywać i chwytać tą zwierzynę, czyli oczywiście nasz szarpak. Z kolei, jeżeli mamy psa, który jest dominatorem, który jest takim typowym samcem alfa, który próbuje gdzieś tam nas, nie wiem, pokazać nam, kto tu rządzi i naprawdę tak ewidentnie ustawia nas sobie, bo takie osobniki też mamy, no to wtedy raczej to my powinniśmy często wy-, częściej wygrywać, tak? Żeby pokazać mu, że jednak to my mamy tę większą siłę w tym naszym jakby, no domu, nie powiem stadzie, bo teoria Johna Fishera o teorii dominacji i o tym, że Pies sobie nas przyporządkowuje według członków stada, jest już dawno obalona, więc nie użyję tutaj termina, terminu stado, tak? Bo to już jakby jest nieaktualne w badaniach behawioralnych. Natomiast co, na co musimy jeszcze zwrócić uwagę? Najlepiej bawić się tak, że raz pies wygra, a raz my wygrywamy, czyli robić to po prostu tak na zmianę yy, i wtedy ta zabawka jest naj, ta zabawa jest najciekawsza, bo jeżeli będziemy tylko my wygrywać albo tylko my przegrywać, no to pies będzie się uczył, że nie ma sensu się starać, bo i tak wygra pan, albo nie ma sensu się, nie, nie ma sensu jakby w tą drugą stronę iść, czyli no Albo, albo wygra ten pan, albo zawsze wygrywam ja, więc skoro ja zawsze i tak wygram, no to w sumie po co mam o tą zabawkę zabiegać, tak? Pamiętajcie też o tym, że kiedy bawimy się szarpakiem, musimy dać z siebie sto procent, czyli to ma być naprawdę, naprawdę sto procent nas w tej zabawie. To nie może być jakieś zwykłe majtanie sobie gdzieś tam y, tym szarpakiem, tak samo jak z kotem, zwykłe majtanie piórkiem. No mój kot w życiu nie podbiegnie, jak ja sobie będę majtała piórkiem, tak? Muszę zrobić coś więcej, żeby królewicz zechciał zejść z regału. Y, a w przypadku Leonka to też nie o to chodzi, żebym po prostu wzięła szarpak do ręki. No on akurat jest bardziej taki zabawowy, więc u niego, no o, wzięłam szarpak, o i już, nie? No trochę go tam, ale widzicie, o, no, no to jest Leonek, ojejku, <laughs> to jest Leonek akurat, tak? Ale jeżeli chodzi o, o jakieś tam, y, no większość stworzeń, no to trzeba trochę się bardziej wysilić, tak? I musimy tutaj naprawdę dać sto procent, chwalić psa w tej zabawie, ekscytować się, y, też na przykład używać jakichś takich y, bardziej piskliwych tonów. Generalnie to ma być dla psa naprawdę wielki, wielki fan, y, więc my musimy się y, tutaj postarać. Y, no i teraz na koniec tego naszego filmiku chciałabym Wam zaprezentować taką właśnie przykładową zabawę z komendą puść i z komendą masz, pokazać Wam, w jaki sposób bawię się z Leonkiem. Pamiętajcie też o tym, że musi to być bezpieczne dla psa. Ja akurat bawię się z nim na łóżku, bo wtedy jakby najwie-, najbardziej mam pewność, że nic mu się nie stanie. Tutaj jest też taka duża odległość, też wielkość, duża różnica wielkości, no bo Leo jest bardzo małym pieskiem. Gdybym się bawiła z owczarkiem niemieckim czy z labradorem, o to na pewno nie robiłabym tego na łóżku, jest to oczywiste, ale jeżeli y, bawię się gdzieś właśnie z takim małym pieskiem, to dobrze, żeby on był na takim lekkim podwyższeniu, bo y, no inaczej to ja musiałabym się jakoś bardzo mocno schylać, bo to tutaj też chodzi o łapki i też chodzi o zgryz, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia ze szczeniakiem, to chodzi też o zgryz. E, najlepiej bawić się takim ruchem ósemek z tym szarpakiem, żeby po prostu nic się nie stało ani ze zgryzem, ani z łapkami, ani ze stawami. E, jest to bardzo, bardzo ważne. No i też ta zabawa nie ma trwać nie wiadomo jak długo. Oczywiście na końcu możemy mu zostawić ten szarpak na chwilę do pomemłania, ale potem zabieramy. Bardzo ważny jest sygnał kończący zabawę, czyli komenda koniec.
Tak jak przy wszystkich czynnościach, które robimy z psem, czy z nim ćwiczymy, czy robimy jakieś komendy, czy robimy aporty, czy robimy jakieś zabawy węchowe, czy nosworki, cokolwiek byśmy nie robili, bardzo ważna jest komenda koniec, która pokazuje psu, że to już jest naprawdę koniec. I w jaki sposób y, mamy tego naszego psiaka nauczyć tej komendy koniec? Oczywiście w taki sposób, że kiedy mówimy ten koniec, no to naprawdę się nim nie zajmujemy. Zabieramy zabawkę, chowamy tą zabawkę, on nie ma dostępu całkowicie ani do tej zabawki, ani do nas. My idziemy sobie w inną część mieszkania, zajmujemy się czymś zupełnie innym, nie zwracamy uwagi na psa, tak jakby go nie było. I on po czasie nauczy się, że sygnał koniec jest końcem. Dlaczego jest tak ważne, żeby nauczyć psa tej komendy? Ano dlatego, że jeżeli tego nie zrobimy i nagle, nagle po prostu zabierzemy szarpak i go schowamy, pies poczuje się zdezorientowany, tak? To tak jak czasami bawimy się, bawimy się z naszym e, psiakiem e, i nagle, e, nagle mówimy mu, nic mu nie mówimy i dzwoni do nas telefon. I my rzucamy wszystko, bierzemy po prostu e, telefon do ręki i rozmawiamy. A pies nasz się frustruje, no bo jak to? Przed chwilą była super zabawa, a teraz nagle pancia wzięła jakiś telefon, idzie sobie w ogóle gada i ma mnie zupełnie gdzieś, tak? A jeżeli ja wtedy powiedziałabym jasną komendę koniec, ewentualnie jeszcze z gestem koniec, tak? To wtedy on wie, że to jest moment przerwy naszej zabawy i ja nie będę się teraz nim tutaj zajmować, bo robię jakieś inne rzeczy i do tej zabawy wrócimy na przykład później, tak? Także jest to, kochani, bardzo ważne. Więc teraz ja pokażę Wam zabawę, pokażę Wam ją na szarpaku tym pierwszym, czyli właśnie na warkoczu. Co tu, Leo, jest? Wow, zobacz! Zobacz, super, super, super! A, super pies! Super! Tak, ekstra, Leosiek, ekstra, no, ekstra. Super, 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 super! Puść, puść. Super, masz! Ekstra, super pies! Tak, o, jaki zły, jaki zły maltaś! Zły, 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 zły. Puść. Super, masz! Ekstra, Leo, świetnie! Super pies, super, tak! Brawo, Leonek, brawo! Widzicie, dałam mu wygrać. Super, Leo! Brawo, brawo, brawo! A teraz ja wygrałam. A i gdzie ten szarpak? A trzeba się postarać, żeby go złapać. Tak! Super, Leo! Świetnie! Puść! Super! Masz! Ekstra! Tak! Świetnie, świetnie! Super, Leo, super! Wow! Ekstra pies! Leo, puść! Puść! Super! Koniec! Także jak widzicie, mniej więcej tak wygląda ta zabawa. Mam nadzieję, że troszeczkę się z tego filmu dowiedzieliście. Zachęcam Was do oglądania naszych kolejnych filmów i razem z Leonciem, on się teraz nie da złapać, czy da? Razem z Leonciem i razem tutaj z Borusiem mówimy Wam Ojeju, jeju, coś mi tutaj wypadło. Ktoś mi tu wypadł, więc pożegnam się tylko z Borusiem, tak? Razem <laughs> z Borusiem i z Lonkiem, który ewidentnie nie chce być na rączkach. Mówimy Wam do widzenia. Tak, Boruś? Do widzenia. Pa, pa!